Dzisiaj na temat dofinansowania do aparatów słuchowych i systemów F M dla dzieci i młodzieży poniżej dwudziestego szóstego roku życia. Dofinansowanie pochodzące z Narodowego Funduszu Zdrowia. Kto może uzyskać takie dofinansowanie? Osoba, która jest ubezpieczona. Ktoś, kogo ubytek przekracza średnio trzydzieści decybeli. Jak często można kozy-, korzystać z dofinansowania? Raz na trzy lata, a w przypadku osób, które mają orzeczoną niepełnosprawność w stopniu znacznym lub grupę pierwszą niepełnosprawności, y, dofinansowanie można, mm, pozyskać, y, na życzenie wtedy, kiedy potrzebujemy nowego sprzętu, czyli również po roku od zakupu, e, poprzednich sprzętów, po dwóch, no i oczywiście po trzech, tak jak jest to, mm, w standardzie. E, jaka jest wysokość dofinansowania? dwa tysiące złotych do każdego ucha. Oczywiście, jeżeli jest obuuszny, e, ubytek słuchu, są to cztery tysiące łącznie. W przypadku aparatów kostnych, czyli tych, które pomijają drogę powietrzną, nie są aparatami za uchem w uchu, a wykorzystują, e, przewodnictwo kostne, dofinansowanie wynosi tysiąc dwieście sześćdziesiąt złotych, e, a w przypadku dofinansowania do systemów F M jest to dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt, a przysługuje ono raz na pięć lat.